Dzień dobry, Jolanta Szałkowska, dyrektor Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Henryka Sienkiewicza w Ostrzeszowie. Zostałam poproszona o przedstawienie, jak wyglądało pierwsze przyjście dzieci do szkoły, pierwszy, drugi, no już dzisiaj mamy trzeciego września. Chcę powiedzieć, że wszystko to, co dzieje się w naszej szkole, zostało opracowane zgodnie z wytycznymi menu sanepidu, prawda, i głównego inspektora sanitarnego tutaj również. Więc opracowaliśmy wewnętrzny regulamin, który został przedstawiony pierwszego września uczniom, został przyjęty przez nauczycieli i również przez pracowników szkoły. Regulamin ten obejmuje poruszanie się ucznia po szkole i dezynfekcję. pierwszego września wyglądał u nas w ten sposób, że nie robiliśmy ogólnego rozpoczęcia, niestety, bardzo ubolewam nad tym. Niemniej ze względu na bezpieczeństwo dzieci, dzieci spotkały się tylko z wychowawcą i to w wyznaczonych godzinach. Przy czym mamy trzy wejścia do szkoły, wszystkie trzy wejścia zostały wykorzystane w tym dniu, rozpisane poszczególne klasy, które wchodziły tymi wejściami do szkoły. Uczniowie mieli obowiązek przyjść w maseczkach i przy wejściu, po, po wejściu do szkoły również odbyła się dezynfekcja rąk. Chcę powiedzieć, że regulamin na ten moment zafunkcjonował. Naprawdę dobrze zafunkcjonował, ponieważ sprawdzałam wczoraj jego funkcjonowanie, dzisiaj również od samego rana. I chcę powiedzieć tylko, że mam bardzo zdyscyplinowanych uczniów, rodziców, za co im bardzo w tym momencie dziękuję, ponieważ wczoraj na czterystu pięćdziesięciu uczniów tylko jeden uczeń zapomniał przynieść maseczki. A taką zasadę w naszym regulaminie mamy, że uczeń wchodzi w maseczce, idzie bezpośrednio do wyznaczonej sali, gdzie spędza, gdzie wszystkie lekcje jego się tam odbywają. Siadając w sali, zdejmuje maseczkę i już podczas lekcji jest bez maseczki. Wychodząc z klasy, poruszając się po klasie, jest zobowiązany ubrać maseczkę. W ten sposób chcemy zapewnić no, maksymalne bezpieczeństwo wszystkim uczniom, nauczycielom, tak abyśmy jak najdłużej w tej formie stacjonarnej, stacjonarnej mogli pracować.